Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla was przygotowane Movember Cup. Moi drodzy, ale pewnie wielu z was nie ma pojęcia, dlaczego w ogóle jest Movember i na czym on polega, dlaczego mężczyźni w listopadzie, czyli November po angielsku, zapuszczają sobie mustache, czyli wąsy. Mustache, November, Movember. Głównie tutaj chodzi o to, żeby uświadomić mężczyzn oraz y, pokazać im, że warto dbać o swoje zdrowie. Szczególnie chodzi tutaj o mm, przestrzeganie się i badanie się na nowotwory narządów męskich płciowych. Dlatego przeprowadzana jest ta akcja i co roku przypomina ona mężczyznom, żeby, że warto się po prostu zbadać i dbać o swoje zdrowie, bo nigdy nie wiadomo, co może się wydarzyć, a zawsze trzeba być przygotowanym. W imię tego, żeby wszyscy pamiętali, nieważne czy jesteś młody, czy starszy, bo każdy o swoje dba- zdrowie dbać powinien, lecimy dzisiaj z Movember Cup, jedna złota, złota paczka premium, cztery tysiące monet do wygrania, a to jest mój skład. Jezu, co? Miejmy nadzieję, że on doprowadzi mnie do zwycięstwa dzisiaj. Neuer, Alaba, Naldo, Boateng, Piszczek, Gundogan, Vidal, Thiago, Reus, Lewandowski oraz Robben. A naszym menadżerem będzie Cineros. Okej, moim naszym, naszym pierwszym przeciwnikiem jest tutaj B P L. Z takiej samej formacji jak my. Okej. Reus. Reus sfaulowany w polu karnym, ale złe rozpoczęcie dla naszego przeciwnika tego Movember Cup. Piąta minuta i mamy Rojo spowodował rzut karny. Oczywiście Arjen Robben podejdzie do tego e, wykonania. Osie... Ale tu mamy Reusa, który ma lepsze, ale Reusem mi się źle zawsze strzelało, więc e, zobaczmy Arjena Robbena, a ten pewnie pakuje piłkę do siatki. Szósta minuta, mamy jeden do zera. Podanie jeszcze do Vidala, Arturo Vidal ma umiejętności, żeby to ładnie tu pozagrywać. Lewandowski, to musi być bramka. Lewy, dwa słupki, naprawdę. Lewy. No nie, i znowu będzie karny. Mecz bez karnego to nie mecz, umówmy się, okej? Czyli co? Mamy jeden jeden i dwa, dwie bramki są z karnych. Wspaniale. Marco Reus, Marco Reus, no teraz sobie zrobił piękny rajdzik i automatyczna, błyskawiczna odpowiedź. sześćdziesiąta trzecia minuta, mamy dwa do jednego, ależ poleciał teraz Niemiec, pokazał swoje maksymalne umiejętności, pakując piłkę na sam koniec do siatki. No i moi drodzy, wymęczone troszeczkę, chociaż mieliśmy naprawdę dużo pecha, dwa, trzy, no dwa słupki, jedna poprzeczka. Także ja jestem zadowolony z wyniku dwa do jednego, przechodzimy dalej do kolejnego etapu. No, strzałów celnych mieliśmy też dużo. Wiecie, jak jest największa paranoja w tej grze? Nie znaleziono przeci- żadnego przeciwnika, spróbuj ponownie później. Siedzę tutaj już od piętnastu czy od dwudziestu minut, próbując znaleźć jakiegoś przeciwnika, ale to nadal nie działa. No nie wierzę, że to się w końcu udało. Mamy skład brazylijski przed sobą, a ja Ja jestem po prostu zadowolony, że znalazłem przeciwnika. Czy to wygram, czy to przegram, nieważne. Ważne, że mogę zagrać tą wspaniałą grę. Ładne rozciągnięcie do Reusa. Reus wchodzi w pole karne. Reus, Marco Reus tutaj broni, strzela jeden do zera w dziewiątej minucie. Ależ porobił, no troszeczkę mieliśmy szczęścia, że bramkarz to tak niefortunnie tutaj przyjął po tym podaniu. A dokładnie w tym momencie, ale chodzi o to, że Marco Reus, Niemiec, znowu on strzela. Okej, Marco Reus. Marco Reus, rzut karny. Wcześniej spisał się genialnie i po raz kolejny dwudziesta trzecia minuta, dwa do zera. Arturo Vidal i trzy do zera w dwudziestej szóstej minucie, ależ przywalił z dystansu, naprawdę tego się chyba nikt nie spodziewał, nawet ja, no ale coś czułem, że może trafić, no i miałem rację. Hej, znowu rzut karny, tak jest, tym razem naszego przeciwnika. I trzy jeden. No, Lewandowski, Lewandowski nareszcie cztery do jednego. Odpalił się nasz napastnik, bo to jest jego pierwsza dopiero bramka i to zajęło mu sto trzydzieści pięć minut. Okej, Lewandowski, świetnie, Lewandowski ma okazję podania oczywiście do Robbena. Robben tutaj wyczekał uderzenie Robbena pięć jeden w pięćdziesiątej siódmej minucie. No i zaczyna się już robić bardzo bezpiecznie. Arjen Robben uderzenie, jeszcze Lewandowski dobija sześć jeden w sześćdziesiątej szóstej minucie. Tutaj zostawiony. No to nie może się skończyć w inny sposób niż bramką, ale oczywiście trzeba trafić i trafiamy. siedemdziesiąta pierwsza minuta, siedem jeden. No i moi drodzy, siedem do jednego, ogromne zwycięstwo. Udaje się prze-, przejść dalej i teraz trzeba się modlić, że znajdę jakiegoś przeciwnika. No tym razem na szczęście nie musiałem długo czekać, a mamy skład z B B V A. Bardzo dobry, Konoplianka, Bale, Griezmann, Rakitic. Ależ to teraz Reus zrobił. Wow! Jak Robben nie może, gdzie Robben nie może, tam Reusa pośle. I tak w dziewiętnastej minucie pięknym, naprawdę zwodem w polu karnym popisał się Niemiec, dający nam potem prowadzenie jeden do zera genialnym, mocnym uderzeniem na krótki słupek. Ładnie, ładne podanie od Lewandowskiego do Reusa. Reus jeszcze raz, dwa, trzy, dwa do zera. No cóż za zawodnik, jeżeli mam być szczery, to jest najlepszy gracz w tej drużynie. Marco Reus, jeżeli macie kasę, kupujcie, nie zawiedziecie się. Oj, fatalny błąd naszego... Czy ktoś liczy, ile już słupków i poprzeczek walnąłem w tym meczu? No, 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 o, trzy zero w pięćdziesiątej ósmej minucie. Robben i Isco. No i, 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 i faul. No cóż, tak to czasem bywa. Robben i cztery zero. Jak to mówiłem, mecz bez karnego to nie mecz.
Krychowiak strzela honorową bramkę, no kto jeżeli nie on, no tutaj już oczywiście wyłączyłem się na chwilę, bo cztery jeden to raczej wynik nie do przebicia, szczególnie, że mamy obecnie osiemdziesiątą siódmą minutę. No i wygrywamy kolejne spotkanie, moi drodzy, tym razem cztery jeden, równie wysoko, ale lecimy do finału. No i nasz finał zakończy się z meczem z drużyną B P L. No i bardzo dobra obrona, Cahill z Kompanym, Courtois na bramce, no a na ataku, na ataku Diouf z Welbeckiem. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No ale to musiało się w końcu... Wchodzi sobie jak chce do mojego pola karnego. Nie wiem nawet kto to za bardzo strzelił teraz. Azpilicueta, no cóż. Czasem tak po prostu bywa. Thiago, który tu był do niego, to było po... No nie! Nie, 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 nie. Karny, prawda? To jest karny. Oczywiście, że to jest karny. Oj Boże, Boże, dlaczego ten... No oczywiście, że tak. Jezus Maria. Widzieliście, jak ta piłka przeszła w ogóle, że on miał sytuację sam na sam prawie? Nie będę wypowiadał się na temat tego, jak grali moi zawodnicy w tym meczu. W poprzednich cztery jeden, siedem jeden, nie ma problemu. Teraz przyjęcie piłki, co to znaczy? No i przegrywamy! Ten skład jest warty jakieś, nie wiem, osiemset siedemset tysięcy. Jeżeli mnie zapytacie, czy jest tego warty? Nie. Czy skład, który jest warty trzydzieści tysięcy, go pokona? Bez problemu. Mam wrażenie, że tutaj nie ma znaczenia, jaki masz zawodników, no ale to chyba tak jak w każdej Fifie, słuchajcie. Jeszcze szybko na temat zawodników. Neuer bronił normalnie, ani niesamowicie, ani nie jakoś źle specjalnie. Alaba bardzo fajnie się nim grało, Naldo średnio, Boateng też nie najlepiej, Piszczek bardzo fajnie, e, Thiago bardzo niewidoczny, Vidal dawał radę, Gundogan też niewidoczny, Reus najlepszy w tej drużynie, Lewandowski jak dla mnie już zaraz go sprzedaję, a Robben może być, ale nie jak na taką kwotę. Dziękuję wam bardzo za, moi drodzy, dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że pomimo tego, że przegraliśmy w finale, podobał wam się Movember Cup. Ja spadam, trzymajcie się i do zobaczenia kolejnym razem na moim kanale.